W ostrosłupie prawidłowym trójkątnym wszystkie krawędzie mają długość osiem. Pole powierzchni całkowitej tego ostrosłupa jest równe. I tak, tu już wrzuciłam nam pomocę. Yy, I co my tutaj wiemy? Wiemy, że w ostrosłupie prawidłowym trójkątnym wszystkie ściany są trójkątami równobocznymi. Czyli yy, mamy tak, że to pole yy, powierzchni całkowitej równa się cztery razy pole trójkąta równobocznego. Dlatego tutaj to wkleiłam, bo od razu mamy wzór. Ale jak nie wiesz dlaczego tak, to jeszcze popatrz. Zróbmy sobie ten ostrosłup. Tu wysokość. O, widzisz? On się składa z takich czterech trójkątów i tutaj mamy powiedziane, że wszystkie krawędzie mają długość osiem. Czyli są takie same, prawda? Więc moje A równa się osiem. Więc pole trójkąta równobocznego to się równa. Tu mam ten wzór. A kwadrat pierwiastek z trzy przez cztery. Czyli jest to osiem do kwadratu pierwiastek z trzy przez cztery. To się równa. To się równa osiem razy osiem pierwiastek z trzy przez cztery. jeden, dwa. dwa razy osiem jest szesnaście pierwiastków z trzy przez jeden, czyli szesnaście pierwiastek z trzy. I to się równa teraz cztery razy szesnaście pierwiastek z trzy, to otrzymujemy sześćdziesiąt cztery pierwiastki z trzech. Czyli jest to odpowiedź Y, nie ta, źle bym zaznaczyła, odpowiedź A jest odpowiedzią poprawną. I jak masz jakiekolwiek pytanie, to pytaj i możesz zostawić po sobie znak. To jest bardzo fajne. No i dobra, to do następnego zadania.